Komentarz od N46B20. Właściciel BM-ki. No ma silnik N46, więc w sumie trochę nie dziwię się, że tak emocjonalnie podchodzi do komentowania. Woda z kamieniem. Nie no, znasz się, ale teraz to dojebałeś do pieca. No nie, woda destylowana nie posiada kamienia, ponieważ woda destylowana nie ma w sobie minerałów, więc z tej wody nie będzie kamienia. Pokazałbym Ci, jak wygląda woda destylowana, ale chyba mi się skończyła. No nie mogę znaleźć, bo się skończyła. W każdym razie to jest taka sama woda. Na przykład twoja mama używa jej do prasowania. W żelazku, wiecie, no para wodna idzie, no i ta woda jak ona paruje, no to nie może no, zostawić żadnego kamienia. No, ta woda musi być pozbawiona minerałów, dlatego woda destylowana. O takiej wodzie mówiłem w poprzednim nagraniu. To nie ma być woda z kranu, przecież mówiłem o tym. Także kupujecie sobie taką wodę, w piątkach się to kupuje, woda destylowana. I teraz, jak już macie taką wodę kupioną, to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ to nie jest gotowy produkt, żeby go zalać do zbiorniczka wyrównawczego, czyli do silnika. Gdybyście wlali taką wodę bezpośrednio tutaj do tego układu, no to niestety, ale ona prawdopodobnie w większości układów by poprawnie nie chłodziła. Nawet na tej wodzie mogłoby dochodzić do takiego zjawiska, że ten układ by się zapowietrzał przez pompę wody na przykład na wysokich obrotach. No i to by prowadziło do tego, że ten silnik jeszcze łatwiej by się przegrzewał. Dlatego do takiej wody w motorsporcie stosuje się różne dodatki. Są naprawdę różnego typu te dodatki. Te dodatki robią coś takiego, że nie dochodzi do kawitacji. No i najważniejsze, no nie ma później korozji, ponieważ ten argument też bardzo często był tam. Ten argument był często poruszany, że na wodzie po prostu to będzie wszystko rdzewieć. Tak szczerze mówiąc, to zbytnio nie ma co rdzewieć, tak przy okazji totalnie, no bo dużo teraz silników jest aluminiowych, nie? Ale w każdym razie dodatki są takie, że tam jest antykorozja, ogólnie smarowanie, no bo woda, która jest w układzie, ona też po części smaruje to wszystko, tak? Czyli no, pompa wody i tak dalej. To są warunki takie, które potrzebują trochę smarowania. Także dodajemy do tej wody te specjalistyczne dodatki i wtedy mamy taką ciecz, która lepiej się sprawuje, lepiej odbiera ciepło i przenosi je do chłodnicy. Do tego jednocześnie jest w stanie zmagazynować w sobie więcej ciepła i dzięki temu po prostu no, układ chłodzenia jest bardziej wydajny. Jest to jakieś 20-30% bardziej wydajne. Normalnie do aut się tego nie stosuje, ponieważ w pojazdach takich normalnych, no te pojazdy jeżdżą też zimą, tak? Więc zależy nam na takim układzie, żeby no nie zmieniać tego płynu, tak? Zalewamy sobie płyn elegancko i jeździmy cały rok. A w pojazdach, które nie jeżdżą cały rok, to można się bawić właśnie na przykład w wodę.